No jak tam, panie dyrektorze, koszule wyprasowane?
Tak jest. Cztery koszule, cztery dni festiwalowe przed nami.
Garniturek jest?
Cztery garnitury, cztery wieczory przed nami.
Wow, no to na bogato <laughs> widzę.
Na bogato, tym bardziej jeżeli spoglądam w program tegorocznego festiwalu Trzy razy Różewicz, bo przecież o nim mowa, nim tylko już teraz żyjemy.
Tak, w środku nocy budzimy się i kartoteka, wyskupki.
Tak, y, oczywiście widowisko słowno-muzyczne i tak dalej, i tak dalej. O tym wszystkim powiemy w dzisiejszym programie, a tak naprawdę przeniesiemy się jeszcze raz do sali kameralnej. Y, kilka dni temu odbyła się konferencja prasowa, a oprócz tego w programie?
Oprócz tego w programie również w sali kameralnej spotkamy się w sobotę w czasie festiwalu, a o tym, co też będzie się działo tam w sobotę, opowie Aneta Bus.
To nic teraz nie zdradzimy w zapowiedzi, co się będzie działo w sobotę o dziewiątej?
Wszystko powiedzieliśmy chyba na konferencji, którą za chwilkę będą mogli Państwo obejrzeć.
Do wysłuchania programu zapraszają Paweł Zagaj, Sebastian Pierzchalski, Jola Dąbrowska i Krzysztof Zygma. Witamy festiwalowo. Zapraszamy na festiwal Trzy razy Różewicz.
Janusz Tadeusz Stanisław.
Na naszej scenie premiera Kartoteki Teatru imienia Stefana Jaracza w Łodzi oraz Wyskupki Wrocławskiego Teatru Współczesnego.
Spotkania z Tatianą Hołownią i z Mają Dziedzic.
Rozmowy o książkach, wystawy i dużo poezji.
Zapraszamy do Radomska od szóstego do dziewiątego października.
Trzy razy Różewicz. Kłaniają się nisko Jolanta Dąbrowska oraz Krzysztof Zygma. Szanowni Państwo, przed nami wielkie artystyczne wydarzenie.
Wielka kulturalna podróż, w którą zabieramy Państwa już w piątek, szóstego października. Kolejna odsłona festiwalu Trzy razy Różewicz. Startujemy o godzinie szesnastej czterdzieści pięć w naszej sali widowiskowej. Tam odbędzie się uroczyste otwarcie festiwalu, a o godzinie siedemnastej widowisko słowno-muzyczne Dwa punkty widzenia. Tutaj jakby główną rolę zagrają wiersze. Wiersze pana Artura Piotra Kmiecika. On był laureatem jednego z konkursów poetyckich, ubiegłorocznego konkursu poetyckiego i teraz pokażemy te wiersze w zupełnie nowej odsłonie. Całą kanwę stworzyli artyści, którzy związani są z Radomskiem, ale swoje artystyczne pasje realizują gdzieś poza Radomskiem. Całość stworzył pan Piotr Zygma, ale oprócz niego na scenie zobaczymy wielu innych artystów, w tym między innymi Mateusza Więcławka.
Natomiast po wydarzeniu słowno-muzycznym zaprosimy Państwa na otwarcie dwóch wystaw. Pierwsza z nich to wystawa Marcina Mielczarka.
który udokumentował fotograficznie ubiegłoroczny festiwal i w tym roku powrócimy raz jeszcze do festiwalu Trzy razy Różewicz z ubiegłego roku, przypominając sobie właśnie ten festiwal. To o godzinie osiemnastej, również po godzinie osiemnastej w Galerii Miejskiego Domu Kultury w Radomsku spotkanie z panią Natalią Hołownią. To będzie panel dyskuty-, dyskusyjny zatytułowany Italia Różewicza, połączony z wernisażem wystawy Pinakoteka Różewicza. To wszystko w pierwszym dniu naszego festiwalu.
Natalia też do nas przyjedzie, ale Tatiana Hołownia.
Aha, Tatiana Hołownia, bardzo przepraszam. Pani Tatiana Hołownia będzie z nami w piątek, natomiast w sobotę tu, w tej sali kameralnej Miejskiego Domu Kultury w Radomsku rozpoczniemy trzecią odsłonę ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego imienia Tadeusza Różewicza. Jury oceniać będzie pracę, prezentację ponad trzydziestu uczestników, którzy zgłosili się do tegorocznego konkursu. Trzymamy mocno zaciśnięte kciuki.
O siedemnastej bardzo ważne dla nas spotkanie, bo rozwiążemy zagadkę, dlaczego po naszym plakacie lata mucha. Naszym gościem pani, będzie pani doktor Maja Dziedzic, autorka książki Musca Domestica, Epifanie Tadeusza Różewicza. I dowiemy się, jaką rolę w twórczości Tadeusza Różewicza odgrywają owady na przykład.
To ja w tym miejscu dodam, że logo naszego festiwalu oraz plakat tegorocznego festiwalu z muchą w tle zaprojektował nasz radomszczanin Jakub Lesiński. Dziękujemy.
Ta mucha też nam będzie towarzyszyć przy, praktycznie przez cały festiwal, bo pojawi się też w piątek podczas widowiska Dwa Punkty Widzenia, ale wracając do soboty, o godzinie dziewiętnastej na naszej scenie spektakl wyjątkowy. Przyjeżdża Teatr Współczesny z Wrocławia, to będą Wyskupki i to będzie taki spektakl, gdzie zanika granica między widownią a aktorami. Wszystko wiruje, tańczy, muzyka na żywo, słowo. Zupełnie nowa odsłona tekstów Tadeusza Różewicza. Ja nie mogę się doczekać.
To wszystko w sobotę, natomiast w niedzielę no, powtórzymy, że Radomsko to miasto Różewiczów.
Nad zagadkami na temat braci Różewiczów pracują nasze instruktorki, pani Marta Renik i pani Joanna Dudek. I zapraszamy Państwa o godzinie dziesiątej na grę miejską Miasto Różewiczów. Start przed wejściem głównym do M D K u.
Natomiast wieczorem, czyli od godziny siedemnastej, również tutaj w sali kameralnej gościć będzie poezja. Na początek spotkanie z panem Michałem Wiktorem Krzemińskim. To jest laureat tegorocznego ogólnopolskiego, chociaż właściwie możemy już powiedzieć, że Międzynarodowego Festiwalu Literackiego imienia Janusza Różewicza oraz spotkanie z panią Edytą Jachowicz-Bąk, która w ubiegłym roku otrzymała wyróżnienie za przepiękne opowieści Starego Kredensu.
A w poniedziałek creme de la creme.
Tak, prapremiera spektaklu Kartoteka w reżyserii pana Rolfa Alme. To norweski reżyser, który pracuje z aktorami Teatru Jaracza.
Tak, Rolf Alme reżyserował wiele spektakli w różnych teatrach w Polsce. Cieszymy się, że przyjedzie Z kartoteką do Radomska i data nieprzypadkowa, bo oczywiście dziewiątego października, radomszczanom nie musimy przypominać, że to urodziny Tadeusza Różewicza.
Oczywiście po spektaklu odbędzie się spotkanie z panem reżyserem, z aktorami, także gorąco i serdecznie Państwa zapraszamy, abyście pozostali z nami i tak naprawdę przez te cztery dni byli z nami od rana do wieczora, bo królować będzie poezja, teatr i dobre słowo.
Teatr i dobre słowo.
Trzy razy Różewicz. Zapraszamy na festiwal.
I tu też miejsce na podziękowania. Przede wszystkim dziękujemy Ministerstwu Dziedzictwa Narodowego.
Tak, podziękowania dla Ministerstwa Kultury i oczywiście podziękowania również dla miasta Radomska. Kłaniamy się nisko i dziękujemy wszystkim instytucjom oraz wszystkim osobom, które pomagają nam w realizacji festiwalu Trzy razy Różewicz.
I drodzy Państwo, mamy nadzieję, widzimy się w piątek wieczorem w Miejskim Domu Kultury w Radomsku.
Serdecznie zapraszamy.
W naszym studiu specjalistka od konkursów, panie, panowie, Aneta Bus.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Czyli trzecia odsłona ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego imienia
Tadeusza Różewicza.
Mistrza
Powiedz, że to twój ulubiony konkurs.
Oczywiście, jak najbardziej i powiem, że cieszy się coraz większym zainteresowaniem naszych recytatorów.
Recytatorów. W tym roku festiwal Trzy razy Różewicz i właśnie w trakcie tego festiwalu zorganizowaliśmy konkurs.
Dokładnie. Siódmego w sobotę wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do sali kameralnej o godzinie dziewiątej i tu będzie się rozgrywać rywalizacja pomiędzy najlepszymi recytatorami.
W poezji słowo rywalizacja. <laughs> Anetka, tak ostatnio wszyscy troszeczkę narzekają, że mało tej poezji wokół nas, że mało wśród młodzieży takiego entuzjazmu do poezji, ale konkurs pokazuje, że to chyba nie jest tak do końca, prawda?
Nie, nie jest, dlatego że, tak jak powiedziałam wcześniej, cieszy się coraz większym zainteresowaniem. W tym roku mamy przeszło trzydziestu uczestników w trzech różnych kategoriach wiekowych. Ja tylko pozwolę sobie przypomnieć, że konkurs jest przeznaczony dla uczniów szkół podstawowych klasy siedem osiem, uczniowie szkół ponadpodstawowych i dorośli recytatorzy.
Bo to będzie rywalizacja na scenie, ale jeżeli ktoś chce przyjść, to zapraszamy do naszej sali kameralnej. Będzie widownia, będzie można te zmagania obserwować.
Oczywiście, a ja sobie jeszcze pozwolę powiedzieć, że będziemy słuchać zarówno wierszy Tadeusza Różewicza, jak i fragmentów prozy.
Czyli drzwi otwarte dla wszystkich.
Dokładnie.
Startujemy w sobotę o dziewiątej w sali kameralnej Miejskiego Domu Kultury w Radomsku.
O dziewiątej, o dziewiątej, tak. Dokładnie.
Rozpoczynamy, trochę nie lubię tego słowa, ale No już tak się utarło, przesłuchania konkursowe.
Przesłuchania konkursowe, tak. No skoro konkurs, czyli będą też atrakcyjne nagrody, dlatego bardzo serdecznie zapraszam.
Mhm.
Pewnie nie tylko radomszczanie, jak tak patrzysz na karty uczestnictwa, to skąd przyjadą do nas recytatorzy?
To znaczy mamy na pewno z Opoczna, na pewno ze szkoły w Bujnych, także z Kamieńska i, i oczywiście jak najbardziej.
Z Radomska i powiatu radomszczańskiego.
Także no, ten konkurs zaczyna nam się, że tak powiem, rozprzestrzeniać.
Cieszymy się bardzo.
Bardzo się cieszymy. Na zakończenie rozmowy jeszcze tylko dodam, że przewodniczącym jury będzie Mateusz Więcławek, aktor młodego pokolenia, bardzo popularny, który swoją artystyczną, teatralną przygodę...
Zaczynał w Domu Kultury i pamiętam go, jak stawał na deskach w sali kameralnej i właśnie, że tak powiem, uczestniczył w tych naszych konkursach, które żeśmy organizowali.
Tak. Mhm.
No to pięknie, historia zatoczyła koło.
Mateusz, czekamy na ciebie, czekamy na wszystkich recytatorów. Za wszystkich już teraz trzymamy mocno zaciśnięte kciuki, bo tak naprawdę wszyscy jesteście już zwycięzcami.
Dokładnie tak.
Zapraszamy. Trzecia odsłona ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego imienia mistrza Tadeusza Różewicza już w najbliższą sobotę o godzinie dziewiątej w Miejskim Domu Kultury w Radomsku w ramach festiwalu Trzy razy Różewicz. A my, pani Jolu, zapraszamy już za tydzień, tradycyjnie w czwartek o osiemnastej premierowo po festiwalu. Program Kultura ma głos.
Kultura ma głos.
Zapraszamy na festiwal Trzy razy Różewicz.
Janusz Tadeusz Stanisław.
Na naszej scenie premiera Kartoteki Teatru imienia Stefana Jaracza w Łodzi oraz Wyskupki Wrocławskiego Teatru Współczesnego.
Spotkania z Tatianą Hołownią i z Mają Dziedzic.
Rozmowy o książkach, wystawy i dużo poezji.
Zapraszamy do Radomska od szóstego do dziewiątego października.
Trzy razy Różewicz.